Spalinowóz T M osiemnaście D, ukraiński, model kartonowy. To jest model kartonowy, ja na podwoziu,
Przykro mi, ale nie mam wolnych.
ja na podwoziu E M D Z czterdzieści zrobiłem model kartonowy, tylko że musiałem go trochę przedłużyć, bo żeby zakryć układ jezdny. I tak się prezentuje ukraińska lokomotywa T M osiemnaście D. Ja sobie połączyłem dzisiaj w zestawie z Eszelonem. I tak się prezentuje model kartonowy T M osiemnaście D.
Przyjdzie do ciebie do jutra rana.
Tylko barierki ciężko było mi zrobić z kartonu, bardzo ciężko. Jak umiałem, tak zrobiłem.